Marzy Ci się wypoczynek w luksusowym apartamencie z bezpłatną strefą spa? Znajdź chwilę wytchnienia w Białce Tatrzańskiej. Aparthotel Diamond to nowoczesny obiekt oferujący funkcjonalne i przestronne apartamenty wykończone w bardzo wysokim standardzie. W każdym z nich znajdziesz wyposażony aneks kuchenny, prywatną sypialnię, wygodną sofę i mnóstwo szaf. Do krainy błogiego relaksu przeniesie Cię hotelowa strefa spa z jacuzzi, suchą sauną fińską, grotą solną i bujanymi hamakami. Restauracja Diamond o poranku serwuje smaczne śniadania w formie bufetu. Wieczorem zaś tworzy klimatyczne miejsce na romantyczną kolację lub spotkanie z przyjaciółmi. Na najmłodsze dzieci czeka duża bawialnia z mnóstwem kreatywnych zabawek, a na zewnątrz pomysłowy plac zabaw w otoczeniu zieleni. W ogrodzie znajduje się duża altana z miejscem do grillowania oraz leżaki, na których zregenerujesz siły. Odwiedź Aparthotel Diamond w Białce Tatrzańskiej i podaruj swoim bliskim odrobinę luksusu.